Siema, tu Master Hyzio, witam was w 300 odcinku z Minecrafta. Tak, 300 odcinków wybiło w prawie 8 lat. <laughs> Ale dobra, w tym odcinku, no, jak już pokazywałem tą część, to teraz pokażę lewą część. Nowo właściwie basenu po renowacji podwodnego. Teraz tak wygląda właśnie. Tak myślałem, czy czasem nie użyć szkła, ale no właśnie tu jest taki ten zjazd spływ łódką, a tu jest ten Speed Tor, zainspirowany tym, jak byłem ostatni raz 5 lat temu we Wrocławiu w Aquaparku. I hop do wody. No i tego. O. Kurwa, nigdy nie myślałem, że temperatura w pokoju, w którym nagrywam, będzie tak niższa, że nawet nie będę mógł sobie spokojnie usiedzieć w krótkim rękawie. Nie wiem, co to się kurwa stało. No dobra. Hop. Monster Mule. Czyli imbir. No i zabieramy się. Ginger, to jest coś zajebistego. Dobra, przepraszam. Dobra, no to zajmiemy się tym dokończaniem tego mostu. I zgodnie z tym analogicznie to będę tak robił tak. Raz, dwa, trzy, cztery. I później tak tutaj ile razy po 5 było? 2. No to lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dwa, trzy. Oczywiście ja u siebie mam taką skłonność, że muszę na głos mówić, żeby się nie pogubił. Żeby mi się coś nie pojebało, bo... Czyli tak, raz, dwa, trzy, cztery... Aha, cztery. Pod rząd są. Dobra, raz. Dobra, jest gites. Teraz tutaj. Ile tego? Aha, też. 4 razy. Dobra.
Teraz trójblokowy pasek buduję. No. I teraz tak. Jak to teraz... Aha. Paski dwublokowe też. Też po 4. No. No i tylko pociągnąć te i będzie git. Czyli właściwie już do końca. Pojedynczymi blokami sobie wypełniam. A? Aha. To było tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, tak. Tak było właśnie. To teraz ta prawa strona też analogicznie. No. Czyli właściwie część taka łukowa z głowy jest, to teraz jakby takie te płotkami teraz tylko tak to pierdolnąć ładnie i będzie git. O, tak jak zawsze. Co dwa. Dobra, zobaczmy. Czy to jest tak, jak powinno być? Tak. Tak, to jest tak, jak powinno być. O, ostatnio zauważyłem, że <clears throat> fajny dźwięk mają te netherowe bloki, czyli cegły, ceglane schody i ceglany płot. Bardzo przyjemny i satysfakcjonujący dźwięk. Normalnie 10 na 10.
No, półmetek za nami, to teraz jeszcze tylko ta połowa. Dobra, zaczniemy od tej strony. I ostatni. I pięknie. Normalnie, czyż nie zajebiście wygląda ten most. Most łączący drogę z łąki, właściwie z wioski, tutaj do wielkiej bazy Mastera Chyzia. Także no, co tu dużo mówić. Skoro już jest noc i u mnie też, no to dla obydwu stron będzie lepiej, jak obydwoje się kimniemy i zakończymy odcinek. Tak więc no. Ciekawe, czy mi się uda zapamiętać te nowe współrzędne. <laughs> No dobra. Więc to było tyle. No to nara.